Hej, witajcie. Troszkę to przesunę. O, będzie łatwiej. I więcej kwiatków zmieści się w kadrze. Tak, odcinek o kwiatach też kiedyś będzie. Kiedyś nagrałem taki materiał, który mówił o tym, to było dawno, dawno temu. Podejrzewam, że jeszcze kiedy tak naprawdę poniżej 100 materiałów mogłem być na kanale. Który opowiadał o tym, jak bardzo być może taką pułapką albo być może nawet błędem jest myślenie, że social media tak bardzo negatywnie na nas wpływają, w sensie ogłupiają nas, powodują, że takie, a nie inne rzeczy widzimy, ludzie tak, a nie inaczej się zachowują. I tak naprawdę puentą tego materiału, który kiedyś nagrałem, jest to, że to nie social media, bo social media są tylko platformą, narzędziem, a to, jak my je wykorzystujemy, zależy tylko i wyłącznie od nas, prawda? I to, że kiedyś znałem jedną sąsiadkę, która była specyficzna i zachowywała się w określony sposób, przekłada się na aktualne czasy tylko i wyłącznie w to, że takich sąsiadek bądź też sąsiadów są setki i tysiące w komentarzach, które na przykład widzę codziennie, w dyskusjach, które gdzieś tam się przyglądam, pod jakimiś artykułami, które mnie interesują. I muszę sobie powtarzać, że tak naprawdę to nie jest nic dziwnego. To jest po prostu to, że o ile kiedyś coś komentowaliśmy w ramach jednego podwórka, to teraz tak naprawdę komentujemy to pośród wszystkich osób, które mogą dotrzeć do tego materiału, a że jest nieustanne parcie na to, żeby jak najszerzej każda informacja docierała, no to tak to wygląda. I mam znowu taki wewnętrzny dylemat dotyczący jakości czasu, który spędzam, kiedy widzę te rzeczy, bo z jednej strony na przykład interesują mnie pewne rzeczy związane z Częstochową jako miastem, w którym mieszkam. Użyję tego jako przykładu, bo jest ileś tych tematów, które śledzę, które mnie interesują, co do których chcę trochę pogłębiać swoją wiedzę, wyrabiać sobie opinię. No i chcąc, nie chcąc, kiedy te tematy jak gdyby troszkę dogłębniej analizuję, no to natykam się właśnie na takie, a nie inne komentarze i one powodują u mnie takie głębokie poirytowanie po prostu i zaczynam się zastanawiać, czy jest sens, żebym ja w ogóle te tematy głębiej, głębiej badał, bo z jednej strony, żeby wyrobić sobie jakąkolwiek opinię, trzeba teraz dużo więcej materiałów przeczytać. Kiedyś była jedna książka, dwie książki, trzy książki. Teraz na każdy temat jest objechany w 58 różnych źródłach, czy to w materiałach na YouTubie, które są omówione z jednej i z drugiej strony. Ludzi, którzy mówią o tym samym, mówią zupełnie przeciwstawne rzeczy. To samo tyczy jakichkolwiek artykułów, jakichś wpisów i tak dalej. I żeby złapać jakiś, nie wiem, perspektywę tego, no trzeba po prostu przeczytać dużo więcej informacji, bo nie wiadomo, która de facto jest tak naprawdę wartościowa i która realnie wnosi coś do tematu.
Zauważam u siebie takie zmęczenie, kiedy takie analizy dokonuję, które powodują, że bardzo łatwo wpadam w zgodę z czymś, co zaczyna do mnie trafiać. I to też jest bardzo niebezpieczne, bo powoduje, że być może niepotrzebnie gdzieś przyjmuję jakieś podejście do tematu, jakąś opinię sobie wyrabiam, a ona jest tak naprawdę nie do końca, jakby to powiedzieć, przemyślana, ona nie do końca jest taka, nie wiem, konstruktywnie przeze mnie zbudowana ze zrozumieniem tematu, tylko po prostu irytacja wywołana ilością rzeczy, które muszę przeczytać na ten temat, czy zapoznać się, powoduje, że idę, szukam skróceń jakichś, prawda? A mogę powiedzieć z ręką jak gdyby na sercu i szczerze zupełnie, że nie mam w tym momencie jednego medium, któremu bym zaufał tak naprawdę w 100% i które tak naprawdę pokazywałoby pełen obraz, czyli i za, i przeciw, i jedną stronę medalu, i drugą stronę medalu. I bardzo mi tego brakuje, bo chciałbym wiedzieć ze spokojem, że mogę coś przeczytać, a nie po prostu widzieć tą tendencyjność, to takie krzyczenie tytułami, żeby tylko kliknąć. I sam widzę, jak wiele już odpuszczam po prostu i nie chcę czytać, bo po prostu wiem, co będzie w środku. I cieszę się, że oddzieliłem jak gdyby informacje, które publikuje wiele portali, takich dużych w Polsce, bo się tego po prostu nie da czytać, nie? Tragedia jest, jeżeli chodzi o poziom tego. Natomiast abstrahując od tych treści, które one opublikują, brakuje mi też miejsca na taką konstruktywną dyskusję, bo bardzo mało jest tego miejsca i irytacja ludzi, polaryzacja, szybkość właśnie skakania do konkluzji powoduje, że to miejsce na dyskusję umarło, bo napisać jedno czy dwa zdania tak naprawdę każdy potrafi, ale tak przemyśleć i napisać dłuższą wypowiedź już nie do końca. Nie wiem, czy to jest taki optymistyczny czy pesymistyczny materiał. Chyba bardziej pesymistyczny i pokazujący, że znowu jakieś tematy muszę sobie przemyśleć i jakoś poustawiać, żeby mieć z nich pożytek tak naprawdę, żeby tą wiedzę w jakikolwiek sposób fajny poznawać, prawda, i zdobywać. Tyle ode mnie w poniedziałek. Jak tam wasze przemyślenia na temat jakości informacji, które was otaczają? Boję się tego rozwiązania, żeby wyciąć to wszystko, bo mam wrażenie, że wtedy nie będę wiedział nic i zaliczę się do grona takich ludzi, którzy żyją w błogiej nieświadomości. Tylko czy to jest na pewno to, czego chcę? Nie wiem. Czas pokaże. Może w którymś momencie wystarczająco zniechęci mnie to wszystko, że po prostu wytnę, tak jak wyciąłem już wiele tematów. Tyle ode mnie w ten poniedziałek. Trzymajcie się i udanego tygodnia. Do zobaczenia. Hej!